Chwała niech będzie Wszechmocnemu Bogu, a wam pokój, bracia i siostry. Zebraliście się na tym miejscu w imieniu Pana Jezusa Chrystusa uwielbić Jego imię, oddać Jemu chwałę, cześć i pokłonienie. To, co brat Stanisław dzisiaj czytał, ten fragment z Hebrajczyków, on kiedyś bardzo poruszył moje serce. Powiedział do uroczystego zgromadzenia. Jak wspomniał, tysiące aniołów, tysiące dusz sprawiedliwych, ubranych w białe szaty, pokazujące sprawiedliwe uczynki świętych. Jak to się różni, gdy patrzymy na uroczyste zgromadzenie, gdzie jest majestat chwała Boża. Tam nie ma miejsca na luzactwo, na rozrywkę. Zgromadza się lud pański. To jest uroczyste napisano zgromadzenie. Tam jest chwała Boża, tam jest dostojność, tam jest godność, jaka się należy Wszechmogącemu Bogu. I tak chcemy służyć, tak przychodzić przed Jego oblicze, bo On jest pośród nas. My podeszliśmy, jak jest wspomniane, do tego właśnie zgromadzenia uroczystego. Jak to zgromadzenie musiało wyglądać? Tak, przypominam sobie, kiedyś wspominałem, bodajże 7000 lewitów było w świątyni, którzy chwalili Pana. A tam tysiące chórów anielskich, połączone ze świętymi sławią Boga. Jak to zgromadzenie wygląda? No, nie do porównania na ziemi. Czasem się patrzy, zgromadzenie ludu pańskiego, tak wspaniale, strojno, zaśpiewali pieśń, usłużyli, popłynęła modlitwa. Ale tam to jest nic w porównaniu tam w niebie. To wszystko jest nasze, no, dużo niedoskonałe, dużo jeszcze takiego, no jakie jest. Ale jakie tam w niebie i my tam, kiedy dotrwamy do końca, będziemy w tym cudownym, uroczystym zgromadzeniu stać, jak brat Stanisław wspomniał, stać przed Bogiem. Tam będzie Chrystus Pan. Jego krew. Jego krew, która zwyciężyła grzech, która pokonała mocy ciemności, która ochrania swoje dzieci przed atakami wszelkiego zła, przed atakami diabelskimi. Tam będzie Jego krew, która obmywa ciebie i mnie z wszelkiego grzechu. Pragnę czytać cudowne Boże Słowo, zapisane w księdze proroka Izajasza. No, znany ten rozdział. Zacznę od 52, 13 wersetu i potem 53 rozdział. Szczególne słowo. Słowo prorocze zapisane w księdze proroka Izajasza. Nigdzie tak dokładnie nie jest powiedziane o Chrystusie Panu, o Jego dziele, Jego misji.
Teraz myślałem, Boże, jaką wiarę musiał mieć Izajasz, że przyjął to słowo, uwierzył je przekonał. Przecież ono chyba 600 lat, tak, przed Chrystusem gdzieś, no tyle czasu przed Chrystusem wypowiedziane. No dzisiaj, gdybyśmy wiedzieli, że jest Chrystus, ale do przodu powiedzieć i przyjąć wiarą. I jakby się stało aktualną, zdaje się, żeby to słowo było zapisane w Nowym Testamencie. Super, no bardzo by pasowało do tego Nowego Testamentu. Wcale nie musiało być w Starym. A tam jest to powiedziane już tyle do przodu o Panu naszym Jezusie Chrystusie. Oto od 13 wersetu. Oto szczęśliwie się powiedzie mojemu słudze. Będzie nader wywyższony i bardzo wysoko wyniesiony. Jak wielu się przeraziło na jego widok. Czy chodzi o wywyższenie godności ludzkiej? Czy chodzi o to wywyższenie na krzyżu? Kto spojrzy na Chrystusa Pana ukrzyżowanego, ten dostąpi uzdrowienia swojej duszy, uzdrowienia swojego postępowania, gdzie grzechy zostały obmyte i oczyszczone. Jak wielu się przeraziło na jego widok, tak zeszpecony i niepodobny do ludzkiego był jego wygląd. A jego postać nie taka jak synów ludzkich. Tak wprawi zdumienie liczne narody. Królowie zamkną przed nim swoje usta, bo zobaczą to, czego im nie opowiadano i zrozumieją to, czego nie słyszeli. Kto uwierzył wieści naszej, a ramię Pana komu się objawiło? Wyrósł bowiem przed nim jako latorośl, jako korzeń suchej ziemi. Nie miał postawy ani urody, które by pociągały nasze oczy. I nie był to wygląd, który by nam się mógł podobać. Wzgardzony był i opuszczony przez ludzi. Mąż boleści doświadczony w cierpieniu, jak ten, przed którym zakrywa się twarz. Wzgardzony tak, że nie zważaliśmy na niego. Lecz on nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie, a my mniemaliśmy, że jest zraniony, przez Boga zbity i umęczony. Lecz on zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a jego ranami jesteśmy uleczeni. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy, każdy z nas na własną drogę zboczył, a Pan jego dotknął karą za winę nas wszystkich. Znęcano się nad nim, lecz on znosił to w pokorze. Nie otworzył swoich ust, jak jagnię na rzeź prowadzone, jak owca przed tymi, którzy ją strzygą. Zamilkł, nie otworzył swoich ust. Z więzienia i sądu zabrano go, a któż o jego losie pomyślał? Wyrwano go bowiem z krainy żyjących. Za występek mojego ludu śmiertelnie został zraniony. I wyznaczono mu grób wśród bezbożnych i wśród złoczyńców jego mogiłę, chociaż bezprawia nie popełnił, ani nie było fałszu na jego ustach.
Ale to Panu upodobało się utrapić go cierpieniem, gdy złoży swoje życie w ofierze. Ujrzy potomstwo, będzie żył długo i przez niego wola Pana się spełni. Za mękę swojej duszy ujrzy światło, jego poznaniem się nasyci. Sprawiedliwy mój sługa wielu sprawiedliwi i sam ich winy poniesie. Dlatego dam mu dział wśród wielkich i z mocarzami będzie dzielił łupy. Za to, że ofiarował na śmierć swoją duszę i do przestępców był zaliczony, on to poniósł grzech wielu i wstawił się za przestępcami. I to jest list do Filipian, drugi rozdział, od 5 wersetu. Takiego bądźcie względem siebie usposobienia, jakie było w Chrystusie Jezusie, który chociaż był w postaci Bożej, nie upiera się zachłannie przy tym, aby być równym Bogu, lecz wyparł się samego siebie, przyjął postać sługi i stał się podobny ludziom, a okazawszy się z postawy człowiekiem, uniżył samego siebie i był posłuszny aż do śmierci, to do śmierci krzyżowej. Dlatego też Bóg wielce go wywyższył i obdarzył go imieniem, które jest ponad wszelkie imię, aby na imię Jezus zginało się wszelkie kolano na niebie i na ziemi pod ziemią, i aby wszelki język wyznawał, że Jezus Chrystus jest Panem ku chwale Boga Ojca. 50, wracając do 53 rozdział Księgi proroka Izajasza. Nie miał podstawy, nie miał wyglądu, nie miał urody. Nie był tym, który mógłby się podobać. Wzgardzony i opuszczony przez wszystkich, opuszczony przez ludzi. Brat Janek powiedział, na czym polega. Nie jest tak łatwo przyjąć postaw sługi, oplucie, wzgardzenie. Chrystus Pan nie otwiera swoich ust. No, zdaje się, Bóg znał na wszystko odpowiedź. Mógł otworzyć swoje usta i każdego jednym słowem, jednym zdaniem jakby zganić, czy jakby jego po prostu powiedzieć, że nie jest tak. Przecież to, co my nie wiemy, Bóg wiedzie. Napisano, że Chrystus Pan nie potrzebował o nikim świadectwa. On znał, co jest w człowieku. I on mógłby powiedzieć, uderzyć człowieka w najczulsze jego miejsce. W to, z czym największy problem ma. I pokazać mu, jaki on jest. Chrystus Pan tego nie czyni.
Diabeł, gdy znajdzie słaby punkt, to on będzie tak długo bił, aż cię powali. On w mocny punkt nie będzie ciebie uderzał. Ty jesteś mocny, ale w słaby punkt ciebie uderzy. A Chrystus Pan nie otwierał swoich ust. Przyjął to wszystko, abyś ty i ja miał zbawienie, miał życie wieczne. Jest napisano, lecz On zraniony za występki nasze, starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Uzdrowienie naszej duszy, zbawienie naszej duszy. On wziął twój i mój grzech. Wziął wszystko. W Jego ranach przyszło uzdrowienie dla duszy twojej, dla życia twojego. Wcześniej jest napisane, lecz On nasze choroby nosił, nasze cierpienia wziął na siebie. A my mniemaliśmy, że jest zraniony przez Boga, zbity, umęczony. Tak mniemali, tak osądzali, gdy patrzyli na Chrystusa Pana, gdy był przyjabiany do krzyża. Faktycznie wielka poniżenie, opluty, policzkowany i nagi, przybity do krzyża. Coś, co nie mieści się w głowie, w ludzkim rozumie. Tak został poniżony. I zdaje się, wszyscy go trącili, odrzucili. I ty, droga duszo, kiedy idziesz, wstępujesz w ślady Chrystusa, jesteś Jego naśladowcą. To słowo też dotyka się twojego i mojego życia. Ludzie mogą ciebie poniżać. I będą to czynić. Kiedy siostra Pola opowiadała świadectwo tutaj w tym miejscu, gdzie przeznaczyła swój plac, by stanął dom modlitwy i żyła, bracia starsi wiedzą. Była jedną z pierwszych osób, które nawróciły się, oddały życie Jezusowi. Miał udział w tym pierwszym chrzcie w 28 roku. I on mówi, idę na nabożeństwo. Idę na, no, jeszcze wtedy nie było domu modlitwy, tylko mówi do brata Kuźmy szła, mówi tam, zbierali się wierzący. A mówi, niewierzący stoją i plują na mnie. A moje serce napełnia radość. Duch Boży, Duch chwały napełnia moją duszę. Ludzie poniżają, ale Bóg jest w stanie wywyższyć. Wywyższył Chrystusa Pana. Ty pójdziesz tą drogą i Bóg swego czasu wywyższy ciebie. Taki jest Bóg, gdy idziesz. On wziął wszystkie swoje twoje i moje grzechy na Golgotę.
On wziął wszystkie twoje i moje niemoce i choroby, jest napisano. On choroby nasze wziął na siebie. Kiedy chciał wypełniać swoją misję, zaczął Chrystus Pan. I potem, gdy posyła apostołów, im daje do czego moc? Aby uzdrawiali wszelką chorobę, wszelką niemoc i aby wyganiali demony, prawda? I Chrystus Pan wypełnił tą służbę i dał dla apostołów. Dlaczego też o tym mówię, bracia i siostry, wskazując na Chrystusa Pana? Wieczerza Pańska. Będziemy brać chleb, brać wino. Kiedy przyszliśmy, wypraliśmy swoje szaty w krwi baranka. Zresztą pierwszy, drugi może z tym rozdział też Księgi proroka Izajasza. Jest tam by pierwszy o grzech ludu, można by czytać tutaj o tym, że Izrael odstąpił od Pana, grzeszył, nie słuchał Boga. O czym brat Stasiu często wspomina, mówi, piąty werset napisane, w co jeszcze można was bić, gdy nadal trwacie w odstępstwie? Cała głowa chora i całe serce słabe, od stóp do głowy nic nie ma zdrowego, tylko guzy, sińce, świeże rany, nieopatrzone ani nieprzywiązane i nie zmoczone oliwą. Czyli widzimy wtedy Izrael odstępował od Pana, nie chcieli mu służyć, przecież to gdyby mu służyli, Bóg byłby z nimi, błogosławił, by uzdrowił, wszystko by uczynił dla nich. No, odstąpili, nie szli jego drogami. Zresztą nie chcieli iść do Babilonu, przeciwstawiali się, chociaż Bóg mówi tam idźcie, dla was. Ale potem, kiedy czytamy od 10 wersetu, można by tam tylko 18, 19 przeczytać, 20, ale to coś pokazuje, przedstawia sytuację daną, jaki był ten naród, byli ci ludzie w tym czasie żyjący. Słuchajcie słowa Pana, książęta sodomscy. Przysłuchujcie się uważnie wskazaniu naszego Boga, ludu Gomory. Co mi po mnóstwie waszych krwawych ofiar, mówi Pan. Jestem syty całopaleń, baranów i tłuszczu karnych cieląt, a krwi byków i jagniąt i kozłów nie pragnę. Gdy przychodzicie, aby zjawić się przed moim obliczem, któż z tego żądał od was, abyście wydeptywali moje dziedzińce? Nie składajcie już ofiary daremnej. Kadzenie nowej sabaty mi obrzydły. Zwoływanie uroczystych zebrań nie mogę ścierpieć, świąt i uroczystości. Waszych nowych i świąt nienawidzi moja dusza. Staje mi się ciężarem, zmęczyłem się znosząc je. A gdy wyciągacie swoje ręce, zakrywam moje oczy przed wami. Choćbyście pomnożyli wasze modlitwy, nie wysłucham was, bo na waszych rękach pełno krwi. Obmyjcie się, oczyście się, usuńcie wasze złe uczynki sprzed mojego oczu.
Przestańcie źle czynić, uczcie się dobrze czynić, przestrzegajcie prawa, brońcie pokrzywdzonego, wymierzajcie sprawiedliwość sierocie, wstawiajcie się za wdową. Chodźcie więc, a będziemy się prawować, mówi Pan. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją. Choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Jeżeli zechcecie być posłuszni, z dóbr ziemi będziecie spożywać. Lecz jeżeli będziecie się wzbraniać i trwać w uporze, miecz was pożre, bo usta Pana tak powiedziały. Słowo prorocze dla Izraela. Czyżby te nowie, święta, czy Bóg ich nie ustanowił do tego narodu? Czy to nie było przyjemnością dla Pana ustanowić te święta, aby ten naród przychodził, aby oddawał Jemu cześć, aby wstępowali do świątyni, oddawali Mu chwałę. Tego Bóg oczekiwał i tego chciał. Dlaczego Pan w tym miejscu mówi, że obrzydło mi to wszystko? Nie mogę patrzeć na to wszystko, co czynicie. Dlatego, że żyli w grzechu. Gdy przychodzisz w grzechach swoich przed oblicze Pana, Bóg mówi pierw, oczyść swoje serce, obmyj swoją krwią. Mówi, chodźcie do Izraela, chodźcie, tacy jak jesteście, grzesznicy. Mówi, odstąpiliście ode mnie, chodzicie swoimi drogami. Bóg mówi do Izraela w tym czasie, chodźcie, będziemy się prawować. Przyjdźcie do mnie. Mówi, przybliżcie się do mnie. Zacznę się z wami prawować. Ja, mówi Pan, coś uczynię. Nie wy. Nie wy coś uczynicie. Ja, mówi, coś uczynię. Choć wasze grzechy będą czerwone jak szkarłat, jak śnieg zbieleją. Choć będą czerwone jak purpura, staną się białe jak wełna. Przyjdźcie do mnie, będziemy się prawować. Mówi Pan, wy nic nie uczynicie. Wy nic nie zrobicie, ale to ja oczyszczę was z grzechów i z win waszych. Dlatego napisano w Słowie Bożym, łaską zbawieni jesteście. Nie z was, Boży to dar. Przyjdź do Jezusa z wyznaniem swoich grzechów. On obmyje swoją drogocenną krwią, to On uczyni. On sprawi, że stanie się biały jak śnieg. Biały i czysty jak wełna. On cały brud, tą czerwień brudu, to pewien szkarłat, to wszystko obmyje, oczyści, abyś był czysty, obmyty Jego drogocenną krwią. On to czyni. Tylko przystępując do stołu pańskiego, przychodzimy z czystym, obmytym krwią Chrystusa Pana sercem.
Z duszą. I jeszcze jedno, bracie, siostry. Tak rano się modliłem i wierzę w to. Tak jest w moim sercu. Jeżeli przyjdziesz z wiarą, Bóg uzdrowi twoją chorobę i twoje niemoce. Bóg jest to w stanie uczynić. Posłać uzdrowienie fizyczne dla twojego życia. Ty ma chodzić społeczność z Panem. Szczególną społeczność. Społeczność chleba i wina. Wieczerzy Pańskiej to jest szczególna społeczność. Bierzesz kielich, bierzesz chleb i wstępujesz blisko społeczność, jesteś z Panem. Z wiarą. Jesteś w społeczności z Bogiem. Duch Boży, Chrystus Pan jest obecny na tym miejscu. I On pośle, wierzę w to, uzdrowi jak trzeba twoją duszę i uzdrowi twoje choroby, twoje niemoce. Czytamy tak w Słowie Bożym. Nawet czytamy to też i w liście Piotra, czytając w pierwszym liście Piotra. Może będę czytał teraz drugi rozdział, może 21 wersetu. Na to bowiem powołani jesteście, gdyż i Chrystus cierpiał za was, zostawiając wam przykład, abyście wstępowali w Jego ślady. Jesteśmy chrześcijanie, naśladowcy Chrystusa. Ten 53 rozdział proroka Izajasza. Ten drugi rozdział listu do Filipian, który czytałem, mówi o Chrystusie Panu. Chrześcijanie, naśladowcy Chrystusa, wstępujcie w Jego ślady. On, Chrystus Pan, grzechu nie popełnił, ani nie znaleziono zdrady w ustach Jego. On, gdy mu złorzeczono, nie odpowiada złorzeczeniem. Gdy cierpiał, nie groził, lecz poruczał sprawę temu, który sprawiedliwie sądzi. On grzechy nasze sam na ciele swoim poniósł, na drzewo, abyśmy obumarszy grzechom dla sprawiedliwości żyli. Jego sińce uleczyły was. Byliście bowiem zbłąkani, jak owce, lecz teraz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych. Wspaniałe słowo. Ile błogosławieństwa daje dla twojego i dla mojego życia. On nie złorzeczył. On przenosił to. Gdy cierpiał, nie groził. Poruczał sprawę temu, który sprawiedliwie sądzi. On wziął twoje i moje grzechy na ciele swoim poniósł na drzewo. Obumarszy grzechom, chociaż grzechu nigdy nie popełnił. Dlatego mógł być zapłatą za mnie i za ciebie. Dlatego, że był bezgrzeszny.
Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Chrystus Pan. Dla obmywszy grzechem sprawiedliwości żyli. Jego sińce leczyły was. Byliście kiedyś zbłąkani, jak owce, lecz nawróciliście się do pasterza i stróża dusz waszych, do Chrystusa Pana. Przyjdziemy w modlitwie przed oblicze Boże, obmywając swoje serce, prosząc Pana, aby oczyścił swoją drogocenną krwią, abyśmy z pełni wiary weszli, przystąpili do stołu Pańskiego w społeczności z Panem. I niech Wszechmogący Bóg wzbudzi wiarę was, że kiedy przystąpicie do stołu Pańskiego, przyjdzie uzdrowienie duszy i gdy trzeba, uzdrowienie ciała. Wierz w to. Wierz Jezusowi. Wierz Chrystusowi Panu, że On ma moc teraz, w ten czas, kiedy będziesz brać kielich, chleb, uzdrowić ciebie. Jakiego nie potrzebujesz uzdrowienia? Wierz. Chrystus Pan, On to czynił. On, gdy czytamy Słowo Bożym, to czynił. Po dzisiejszy dzień słyszymy świadectwa ludzi, których Chrystus Pan uzdrawia. Wierz w to. Mocno wierz. Ufaj Panu. Ja wiem, że On nie wszystkich ludzi w Izraelu uzdrowił. Wielu było chorych, wielu trędowatych. Ale może dzisiejszy czas, w dzisiejszym nabożeństwie, przy dzisiejszym, kiedy Wieczerzy Pańskiej, Pan akurat na ciebie zwróci uwagę i akurat uzdrowi ciebie. Otrzymasz tą łaskę w Jego oczach. Pośle Twoje błogosławieństwo do Twojego życia. Ufaj Jemu. Jeżeli zechce, nie minie ciebie, a pośle uzdrowienie dla Twojego życia. Amen.